Założenie było bardzo ciekawe, pozoracja była bardzo realistycznie odzwierciedlona i tak naprawdę bardzo dużo nam to dało i cieszę się, że mogliśmy wziąć w tym udział.
Zaintrygowała mnie praca ze zwierzętami, ponieważ nigdy tego wcześniej nie widziałem, oraz sposób, w jaki się pracuje z, z grupą, podejmuje poszukiwania i połączenie tych działań razem z działaniami ratowniczymi straży.
Manewry ratowniczo-szkoleniowe RATUJ Z GŁOWĄ dwa tysiące piętnaście są realizowane przy wsparciu finansowym samorządu województwa dolnośląskiego. Udział w manewrach bierze czternaście ekip Ochotniczej Straży Pożarnej, a także Państwowa Straż Pożarna z Wrocławia. Przygotowaliśmy siedem zadań z zakresu udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy oraz prowadzenia działań poszukiwawczych przy pomocy psów ratowniczych i jak podczas takich akcji poszukiwawczych możemy siebie wzajemnie uzupełniać.
Szkolenie psa ratowniczego jest to proces ciągły. Trwa on średnio około dwóch lat do uzyskania uprawnień, które pozwalają mu brać udział w akcjach poszukiwawczych. Używamy dwóch form nagrody, jest to albo zabawa, albo nagroda smakołykami. Pies ratowniczy jest w stanie w trzydzieści minut przeszukać skutecznie osiem hektarów. Człowiek ma y, komórek węchowych około pięć milionów. Przy, za, przy założeniu jakiegoś większego psa, na przykład owczarka niemieckiego, jest to dwieście pięćdziesiąt milionów komórek węchowych.
Ćwiczymy różne metody poszukiwania. Tyraliera jest to dosyć tradycyjna metoda przeszukania. Polega na tym, że zbiera się dużo ludzi, ustawia się ich w linię i po prostu się przechodzi dany teren, który trzeba sprawdzić, jak najbardziej dokładnie ramię przy ramieniu. Szybka trójka polega na tym, że y, idą trzy osoby. Dużo bardziej nadaje się do przeszukiwania właśnie terenów lekko górzystych, trudnych. I ten, y, który idzie w środku, dowodzi, ma urządzenie z odbiornikiem G P S i sprawdzają taki pas rzędu czterdziestu do czterdziestu pięciu metrów y, i przechodzą takimi pasami cały ten teren. Niektóre typy zaginionych mają tendencję do trzymania się przy drogach, aż do momentu, kiedy na przykład zabraknie im sił. Quadem można przejeździć, y, wszystkie drogi polne, leśne. W tym momencie sprawdzają właśnie tą trzecią metodę, czyli patrzą, czy jest szansa, że ktoś w rowie się znajduje tuż przy drodze, w odległości dziesięciu kilometrów czasem od punktu startowego.
Na naszym stanowisku mamy do czynienia z trzema poszkodowanymi, z czego jeden poszkodowany już nie żyje. Jeden uraz masywny oka, drugi poszkodowany z ewidentnymi objawami oparzenia górnych dróg oddechowych. Zadaniem drużyn jest rozpoznanie miejsca zdarzenia, zabezpieczenie siebie, zabezpieczenie poszkodowanych, no i udzielenie im pierwszej pomocy.
Wsparcie w odnalezieniu osoby zaginionej, która wyszła z parkingu przy przełęczy Tąpadła, zeszła z drogi i złamała nogę. Osoba ta nie jest w stanie powiedzieć, gdzie się znajduje, jedynie może podać współrzędne topograficzne odczytane z G P S-a w telefonie. Do dyspozycji mają wyłącznie mapy, kompas, długopis.
Pozoracja, w której bierze udział spadochroniarz, komandos, który spadając, no, zepchnięty jakimś prądem wiatru, uderzył w linię energetyczną, którą zerwał. W wywiadzie wychodzi nam, że ma ból w klatce, zaburzenia rytmu serca, czyli czuje niemiarowość pracy serca. To jest jeszcze jedno tutaj z elementów tego zadania.
Są to zadania typowo takie team buildingowe, e, dotyczące współpracy w drużynie, między drużynami, ponieważ często widujemy się na akcjach i ze sobą współpracujemy.
Takie doświadczenia na pewno bardzo nam się przydadzą, ponieważ już nawet w terenie zalesionym wiemy na przykład, jak go podzielić, wiemy, jak w nim działać.
Wcześniej nigdy razem nie ćwiczyliśmy. Zadania są urozmaicone, dlatego uważam, że takie manewry są potrzebne i cieszę się, że zostaliśmy do nich zaproszeni.